W historii wrestlingu było wiele szalonych momentów, ale nic, absolutnie nic nie równa się temu wydarzeniu. Rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty piąty, dwie noce, ponad sto pięćdziesiąt tysięcy widzów dziennie. Gala, która odbyła się nie w U S A, nie w Japonii, ale w Korei Północnej, jednym z najbardziej zamkniętych krajów świata. To historia, w której wrestling spotkał politykę, propaganda spotkała sport, a zawodnicy W C W i New Japan Pro Wrestling znaleźli się w miejscu, gdzie każdy krok mógł zakończyć się katastrofą. Dziś cofniemy się do wydarzenia znanego jako Collision in Korea, najbardziej surrealistycznej gali w historii wrestlingu. Zobaczymy, jak doszło do tego, że Ric Flair i Antonio Inoki walczyli przed tłumem, który wcale nie chciał tam być. I to nie jest zwykła historia o jakiejś tam wyjątkowej gali w Stanach Zjednoczonych. To opowieść o dyplomacji, strachu i jednym z najbardziej nieprawdopodobnych show w historii sportu rozrywkowego. Tu zapewne w głowie kotłuje się mnóstwo pytań, a jednym z nich jest, jak w ogóle doszło do tego, że New Japan Pro Wrestling i W C W zorganizowali galę w Korei w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku. Wszystko za sprawą Antonio Inokiego, legendy japońskiego wrestlingu i założyciela New Japan Pro Wrestling, który od zawsze łączył świat sportu z polityką. W pierwszej połowie lat dziewięćdziesiątych jego kariera polityczna znajdowała się jednak na krawędzi. Po latach budowania wizerunku dyplomaty pokoju, który potrafił dogadać się nawet z takimi przywódcami jak Fidel Castro czy Saddam Hussein, Inoki znalazł się w samym środku skandalu, oskarżony o powiązania z Jakuzą i nieprawidłowości finansowe. W obliczu utraty zaufania opinii publicznej postanowił zrobić coś spektakularnego, coś, co przywróci mu status narodowego bohatera i polityka działającego na rzecz pokoju. Zrodził się wtedy pomysł niemal szalony: zorganizować wielkie międzynarodowe wydarzenie sportowe w samym sercu Korei Północnej, kraju odizolowanego od świata i owianego aurą tajemnicy. Inoki chciał pokazać, że sport, a w szczególności wrestling, może stać się mostem między narodami, nawet tak odległymi ideologicznie jak Japonia i Korea Północna. Pomysł zyskał akceptację władz z Pjongjangu, a sam Inoki, mimo braku jakiejkolwiek gwarancji bezpieczeństwa ze strony japońskiego rządu, zdecydował się podjąć ryzyko. Wszystko odbywało się oczywiście pod czujnym okiem Kim Jong-ila, który dostrzegł w tym wydarzeniu okazję do propagandowego pokazania Korei jako kraju otwartego na świat. Tak rozpoczęły się przygotowania do jednego z najbardziej niezwykłych przedsięwzięć w historii wrestlingu. Gali, która miała połączyć sport, politykę i pokaz siły w jednym surrealistycznym widowisku. Aby nadać wydarzeniu jeszcze większego rozmachu, Inoki zwrócił się do Erika Bischoffa z W C W z prośbą o pomoc w zorganizowaniu prawdziwego widowiska na skalę światową. Bischoff, widząc w tym szansę na historyczną współpracę z New Japanem oraz wizją pokazania W W F, że nie tylko oni są dużym graczem na rynku, zaangażował się w projekt i pomógł Inokiemu ściągnąć na galę samego Muhammada Alego, człowieka określanego mianem najbardziej znanego sportowca na świecie. To miało być coś więcej niż zwykła gala. Monumentalna Festiwal z udziałem gwiazd zarówno New Japan Pro Wrestling, jak i W C W, wypełniony pokazami tańca, militarnymi paradami i misternie zaaranżowanymi występami dla dziesiątek tysięcy widzów w Pjongjangu. Całość przypominała raczej gigantyczny pokaz siły i propagandy niż sportową imprezę. Inoki marzył o tym, by poprzez dyplomację sportową zademonstrować światu ideę pokoju i współpracy ponad granicami. Początkowo chciał, by jego przeciwnikiem w walce wieczoru był sam Hulk Hogan, symbol amerykańskiego wrestlingu i globalna ikona popkultury. Taki pojedynek miałby bezprecedensowe znaczenie. Japonia kontra Ameryka, wschód kontra zachód, wszystko na oczach północno-koreańskiego reżimu. Jednak Hogan odrzucił propozycję. Jak tłumaczył Bischoff, nie z powodów politycznych, lecz po prostu dlatego, że nie chciał jechać do Korei Północnej. Wtedy miejsce Hulka zajął inny legendarny zawodnik, Nature Boy Ric Flair, który bez wahania zgodził się wziąć udział w przedsięwzięciu. W ten sposób narodziło się wydarzenie znane jako Collision in Korea. Gala, która zgromadziła w May Day Stadium w Pjongjangu największą publiczność w historii wrestlingu i stała się jednym z najbardziej niezwykłych rozdziałów w dziejach tej rozrywki sportowej. Jednak doskonale wiem, że bardzo w tym wszystkim ciekawi was to, jak sama wizyta zawodników wyglądała w Korei, więc oto ona. Podróż do Korei Północnej, bo od tego zaczniemy, już od samego początku zapowiadała się jak wyprawa w nieznane. Ponieważ bezpośredni lot z U S A do Korei był niemożliwy, cała delegacja wrestlerów najpierw musiała zebrać się w japońskim mieście Nagoya. To właśnie tam czekał na nich samolot przysłany przez władze Korei Północnej. Maszyna, która bardziej przypominała relikt wojny niż środek transportu dla światowych gwiazd sportu. Stary, zardzewiały, głośny samolot transportowy wyglądał, jakby ostatni raz był serwisowany jeszcze w czasach wojny koreańskiej. Niektórzy wspominali, że większość pasów bezpieczeństwa była połamana lub wręcz wyrwana, a wnętrze bardziej przypominało wojskowy ładowny pokład niż kabinę pasażerską. Sonny Onoo przyznał, że wielu uczestników zaczęło panikować już na płycie lotniska, widząc, czym mają lecieć. Scott Norton żartował później, że maszyna wyglądała, jakby brała udział w drugiej wojnie światowej, a jedyne, co można było zamówić na pokładzie, to ciepłe piwo, bo nie istniało tam pojęcie lodówki. Rick Steiner wspomniał z kolei, że w czasie lotu wszyscy milczeli, słychać było tylko turkot silników i szeptane modlitwy. Wśród pasażerów znajdował się też Muhammad Ali, którego obecność nadawała całemu przedsięwzięciu niemal mistycznego wymiaru. Choć z powodów choroby Parkinsona mówił już bardzo cicho i jego dłonie drżały, to jego aura, charyzma i życzliwość potrafiły rozładować napięcie. Nawet w tak ekstremalnych warunkach Ali pozostawał uśmiechnięty, inspirując wszystkich dookoła. Zanim samolot wylądował w Korei, uczestników poinstruowano, by nie krytykowali kraju i zakładali, że są podsłuchiwani w każdej chwili. Nikt jednak nie był przygotowany na to, co zobaczył po przylocie. Kraj pozbawiony kolorów, życia i spontaniczności, zamrożony w sztywnej dyscyplinie totalitarnego reżimu, który dopiero miał pokazać zachodnim gościom swoją wersję Gościnności. Po wylądowaniu w Pjongjangu zapaśnicy szybko zrozumieli, że znaleźli się w zupełnie innym świecie, miejscu odciętym od reszty cywilizacji. Eric Bischoff opisał Koreę Północną jako najbardziej ponure, jałowe i pozbawione życia miejsce, jakie kiedykolwiek widział. Krajobraz tak pusty, że miał wrażenie, że ląduje na Marsie. Kraj w tym czasie zmagał się z potężnym głodem po upadku Związku Radzieckiego, a wszędzie wokół panowała szarość i poczucie opuszczenia. Budynki wyglądały jak dekoracje, wiele z nich było prawdopodobnie przygotowanych jedynie na potrzeby wizyty zagranicznych gości. Nawet lotnisko sprawiało wrażenie nieczynnego od lat. Połowa świateł nie działała, a wszystko pokrywała gruba warstwa kurzu. Zaraz po przybyciu zawodnikom odebrano paszporty i podzielono ich na pary, każdej przydzielając tak zwanych opiekunów, funkcjonariuszy tajnej policji, którzy mieli ich nieustannie pilnować. Od tego momentu każdy ich krok był obserwowany, a każde słowo mogło zostać podsłuchane. Choć Ric Flair znany był z odwagi i zamiłowania do przygód, już wtedy zaczął odczuwać niepokój, szczególnie gdy zdał sobie sprawę, że nie ma kontroli nad własnymi dokumentami. Goście zostali przewiezieni przez miasto w starych Mercedesach, które towarzyszyły im wszędzie podczas z góry zaplanowanej wycieczki po kraju. Wokół kręcili się dziennikarze z państwowych mediów, używając przestarzałych kamer napędzanych ogromnymi plecakowymi bateriami. Opiekunowie bez skutku zasypywali przybyszów propagandą o wyższości Korei Północnej, o wielkości zmarłego Kim Il-sena i o sukcesach kraju podczas wojen. Dla Amerykanów i Japończyków była to szokująca lekcja. Konfrontacja z rzeczywistością państwa, które od dzieciństwa uczyło obywateli nienawiści do imperialistów z zachodu. Mimo że lokalni mieszkańcy wiedzieli, iż mają do czynienia ze znanymi sportowcami, wyraźnie nie wiedzieli, jak ich traktować. Rozdarci pomiędzy wpojonym lękiem a fascynacją. Miasto wyglądało jak wielka betonowa pustynia, a szerokie ulice, zbudowane raczej z myślą o lądowaniu samolotów wojskowych niż o ruchu samochodowym, potęgowały surrealistyczne wrażenie. W hotelu dla zawodników czekały ogromne pokoje z baldachimem i telewizorem, który miał tylko dwa kanały, kto by się spodziewał. Jeden poświęcony w całości Kim Il-senowi i Kim Jong-ilowi, a drugi nadający stare, czarno-białe walki wrestlingowe. Goście byli stale obserwowani, nie mogli swobodnie opuszczać pokoju ani rozmawiać z mieszkańcami. Bischoff został upomniany po porannym joggingu, a Scott Norton przekonał się, jak poważne były te ograniczenia, gdy jego międzynarodowa rozmowa telefoniczna niemal skończyła się tragedią. Dla wszystkich było jasne, Korea Północna to nie była kolejna zagraniczna trasa, lecz ściśle kontrolowany spektakl, w którym każdy, nawet nieświadomie, stał się częścią reżimowej inscenizacji. Ale wracając do Nortona, bo zrobiłem wam zapewne apetyt jego historią. Otóż Scott przez kilka dni próbował skontaktować się z żoną, co w warunkach północno-koreańskich było nie lada wyzwaniem. Każda rozmowa musiała zostać połączona przez operatora na dole hotelu, następnie przekierowana do Chin, a telefon w pokoju zaczyna dzwonić dopiero po długim czasie.
Norton z powodu swojej postury i powolnej windy za każdym razem biegł po schodach, by zdążyć odebrać, lecz przez dwa dni nie miał szczęścia. Dopiero trzeciego dnia udało mu się złapać połączenie. Niestety rozmowa zamiast przynieść ulgę przerodziła się w kłótnię z żoną. Ta, nieświadoma realiów północno-koreańskiego reżimu, oskarżyła go o imprezowanie z kolegami. W przypływie frustracji Norton wykrzykiwał: "Nie rozumiesz, w jakim gównie my tu siedzimy." I natychmiast usłyszał charakterystyczne kliknięcie w słuchawce. Zanim zdążył się zastanowić, co się stało, do drzwi jego pokoju zaczęto walić z impetem. Myśląc, że to żart któregoś z kolegów, otworzył, by zobaczyć swojego opiekuna w towarzystwie uzbrojonych strażników. Ich twarze nie pozostawiały złudzeń. To nie była rozmowa towarzyska. Został natychmiast zabrany na dół, mijając po drodze przerażoną operatorkę, która łączyła jego rozmowę. Zawleczono go do piwnicy, gdzie czekał inny urzędnik, którego zimny wzrok przeszył Nortona na wskroś. W wywiadach po latach zapaśnik przyznawał, że był to jeden z najstraszniejszych momentów jego życia. Siedząc w dusznym pomieszczeniu, był przekonany, iż nikt nie wie, gdzie jest i że może już stamtąd nie wrócić. Wspominał, że tylko obecność tak wielkich postaci jak Muhammad Ali i Antonio Inoki uratowała go przed poważnymi konsekwencjami. Po długiej rozmowie, w której tłumaczył, że po prostu pokłócił się z żoną, usłyszał chłodną odpowiedź: My nie kłócimy się z naszymi kobietami, one nie kłócą się z nami. Potem został ostrzeżony, by nigdy więcej nie wypowiedział się źle o Korei Północnej. Kiedy wrócił do swojego pokoju, linia telefoniczna była już odłączona, a Norton marzył tylko o jednym: jak najszybciej opuścić ten kraj. W tym samym czasie inni uczestnicy tournée szykowali się do gali, która miała przejść do historii. Dla mieszkańców Korei Północnej gala Collision in Korea była wydarzeniem bez precedensu. Po raz pierwszy w historii mogli zobaczyć coś, co dla reszty świata stanowiło kwintesencję rozrywki, a dla nich było to kompletną zagadką. W kraju, gdzie wszystko od muzyki po programy telewizyjne jest kontrolowane przez państwo, pomysł zorganizowania międzynarodowego show z udziałem zagranicznych sportowców wydawał się czymś niewyobrażalnym. Tysiące ludzi zgromadzonych w monumentalnym Mayday Stadium nie przyszło jednak z własnej woli. Jak wspomniał Scott Norton, dopiero w drodze na miejsce dowiedzieli się od kierowcy, że uczestnictwo w wydarzeniu jest obowiązkowe, a odmowa mogłaby się skończyć tragicznie. Sam spektakl był zorganizowany z typową dla reżimu precyzją i przepychem. Zanim rozpoczęły się walki, publiczność przez wiele minut uczestniczyła w gigantycznym pokazie choreograficznym, który wyglądał jak połączenie wojskowej parady i artystycznego performance'u. Tysiące ludzi w idealnej synchronizacji obrazało kolorowe tablice, tworząc mozaiki i symbole na cześć Korei Północnej oraz jej przywódców. Jak wspomniał Eric Bischoff, widok był jednocześnie zdumiewający i niepokojący. Imponujący pokaz dyscypliny, ale i dowód ogromnego poświęcenia ludzkiej energii w imię propagandy.
Na trybunach pojawił się również Muhammad Ali, witany z szacunkiem i ciekawością, choć większość widzów nie miała pojęcia, kim był. Tak samo zresztą jak i w przypadku zapaśników. Publiczność nie wiedziała, jak reagować na to, co widzi. Dla przywykłych do teatralnego stylu wrestlingu zawodników cisza panująca na stadionie była surrealistyczna. Rick Steiner wspominał, że nikt nie klaskał ani nie krzyczał. Tłum siedział nieruchomo, jakby nie rozumiał, co się dzieje w ringu. Nawet widowiskowe pojedynki pełne emocji i brutalnych zagrań nie potrafiły przełamać tego lodowatego dystansu. Dopiero w momencie, gdy na arenie pojawił się Antonio Inoki, coś w tłumie drgnęło. Jego status legendy oraz symboliczne powiązania z Rikidōzanem, bohaterem narodowym urodzonym na ziemiach dzisiejszej Korei Północnej, sprawiły, że publiczność zareagowała po raz pierwszy. Tym samym finałowy pojedynek Inokiego z Rickiem Flairem stał się nie tylko kulminacją gali, lecz także momentem, w którym sport na chwilę przekroczył granice polityki i propagandy, łącząc dwa zupełnie odmienne światy w jednym spektaklu. Jeżeli chodzi o same walki, które odbyły się podczas tej gali, to oczywiście nie będę ich tutaj opisywał, nie będę o nich wspominał w szerszym kontekście. W opisie podlinkuję wam link do Wikipedii, gdzie możecie zobaczyć, jak wyglądały karty na dwa wieczory tej gali. Po zakończonym wydarzeniu Ric Flair został poproszony przez północno-koreańskich urzędników o odczytanie oświadczenia, w którym miał stwierdzić, że Korea Północna posiada siłę zdolną zdominować Stany Zjednoczone. Flair odmówił wykonania tej propagandowej prośby, jednak by uniknąć politycznych spięć, zgodził się wygłosić krótką, kurtuazyjną wypowiedź. W jej treści nazwał Koreę Północną pięknym i spokojnym krajem oraz dodał, że jego ekscelencja Kim Il-sen zawsze będzie z nami. Kilka miesięcy później władze północno-koreańskie wykorzystały zdjęcia przedstawiające zakrwawionego Flaira po walce z Inokim w celach propagandowych. Fotografia trafiła na ulotki zrzucane nad Seulem, mając symbolicznie ukazać triumf Korei nad światem zachodnim. W Stanach Zjednoczonych natomiast wydarzenie przeszło niemal bez echa. Kiedy gala została wydana w formie pay-per-view pod koniec dziewięćdziesiątego piątego roku, zanotowała jedynie około trzydzieści tysięcy sprzedanych transmisji. Liczba znacznie mniejsza w porównaniu z innymi wydarzeniami W C W. Po przejęciu World Championship Wrestling przez Vince'a McMahona w dwa tysiące pierwszym roku federacja rzadko wspominała o tej gali i nie umieściła jej w swojej bibliotece na W W E Network, mimo że większość archiwalnych materiałów W C W była tam dostępna. Jak zauważyli Eric Bischoff i dziennikarz Dave Meltzer, powodem może być fakt, że W W E wciąż promuje swoje rekordy frekwencji z WrestleMania, a uznanie, że konkurencyjna federacja zebrała niemal dwukrotnie więcej osób na trybunach, mogłoby podważyć ten legendarny wizerunek. Choć Collision in Korea miało być wydarzeniem, które zapisze się złotymi zgłoskami w historii wrestlingu, rzeczywistość okazała się znacznie mniej spektakularna. Zamiast globalnej sensacji gala stała się osobliwym epizodem, dziwnym eksperymentem na styku sportu, propagandy i dyplomacji. Dla W C W nie przyniosła oczekiwanej sławy, A w samej Korei Północnej szybko została zapomniana, jak gdyby nigdy się nie odbyła. Jednak mimo upływu lat Collision in Korea wciąż fascynuje fanów i historyków, będąc unikatowym świadectwem czasów, w którym ring mógł stać się narzędziem polityki. Gala nie przyniosła też pokoju między Japonią, Stanami Zjednoczonymi a Koreą Północną, ale pozostawiła po sobie historie, które do dzisiaj wydają się wręcz nieprawdopodobne. Ric Flair po powrocie do Japonii z ulgą uklękł na lotnisku i pocałował ziemię, wdzięczny, że opuścił kraj, w którym każdy uśmiech i każde słowo było kontrolowane. Antonio Inoki natomiast, mimo porażki w wyborach, przez kolejne dekady pozostawał orędownikiem dialogu i pojednania z Koreą Północną, aż do swojego odejścia z polityki w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Dla uczestników tamtej wyprawy była to podróż, która na zawsze odcisnęła ślad w ich pamięci. Niekoniecznie jako super przygoda, lecz jako przypomnienie też, jak cienka bywa granica między sportem a ludzką wolnością, polityką i ideologią. Kolizja w Korei pozostała więc nie tylko największą galą wrestlingową w historii pod względem frekwencji, łącznie na trybunach zasiadło trzysta piętnaście tysięcy widzów, pierwszego dnia sto pięćdziesiąt tysięcy, a drugiego sto sześćdziesiąt pięć tysięcy, ale też jednym z najbardziej surrealistycznych i symbolicznych momentów, jakie kiedykolwiek miały miejsce w świecie wrestlingu.